Siema widzowie, mamy wreszcie oponenta. Sprawdzę, czy włączyłem nagrywanie. Włączyłem. Idzie obrona sycylijska. No dobra, to wejdźmy w te główne warianty. Wejdźmy w główne warianty. Mam nadzieję, że trafi się coś, co <laughs> w miarę kojarzę. I widzę, że będziemy grali na jakiegoś dragona. Co tutaj powinienem robić? Dobra, skoczek C3 musi być dobre. Tutaj. Co tu jest głównym wariantem? Goniec E3, skoczek F6, bicie, bicie, E5, skoczek B8, goniec. Dobra, to powinno być, tak kojarzy mi się, że to powinien być dobry wariant. Tutaj wejdzie bicie, pionek do przodu i skoczek prawdopodobnie się wycofa. Chyba nie ma innych dobrych ruchów dla tego skoczka jak wycofanie się na G8. Ciekawe, że przeciwnik tutaj zaczął się zastanawiać, bo jeżeli się nie mylę, to jest jeden z głównych wariantów, ale <laughs> nie jestem ekspertem, więc tutaj mogę się mylić. To są dla mnie cały czas nieznane wody. W ogóle to wczoraj wbiliśmy rekord rankingowy i dzisiaj walczymy o kolejny. Jakby się udało, to byłoby ekstra. Spróbujemy tutaj zagrać bardzo agresywnie. Rywal się wycofuje, wybieram wariant z gońcem D4. Wiem, że tutaj można zagrać albo gońcem, albo pionkiem i chyba goniec D4 jest trochę bardziej precyzyjne. Ja tam nie jestem pewien, ale na pewno pozwala mi to ustawić fajnie dwa gońce do aktywnej gry. Rywal decyduje się na hetmana A5. A co jak zagram E6? Mogę tak zagrać? Nie wiem, czy to jest w sumie prawidłowe, bo tutaj mi dwa ruchy przychodzą do głowy. Albo E6 z atakiem z odsłony na gońca i atak na dwa słabe punkty w obozie przeciwnika, więc może zabierzemy mu roszadę w ten sposób. Więc E6 to jest mój kandydat. Drugi kandydat to jest goniec C4 z bardzo aktywną grą. I jak rywal zbije mi pionka, to może nawet mam coś takiego. Powiedzmy, że stracę figurę. Szach tu... Nie, chyba nic nie uzyskam w ten sposób. Kojarzy mi się, że to goniec F4 to C4 to nawet może być jakiś teoretyczny ruch w tej pozycji. Ale ponieważ tego nie widzę, to zagram tak, jak mi intuicja podpowiada. Ten ruch, który przyszedł mi do głowy. Tutaj widzę jakiś konkret. Po goniec C4 miałem tylko mgliste przypuszczenie, że to może prowadzić do interesującej, korzystnej dla mnie pozycji. Więc jeżeli nie jestem w stanie zobaczyć czegoś bardziej konkretnego, to zdecyduję się na ten wariant. Myślę, że to jest bardziej bezpieczne rozwiązanie.
Poszedł rywal skoczkiem. To mi pozwala zbić tędy. I zagram od razu chyba tym gońcem na C4. Chociaż to już jest taka decyzja. Trzeba się troszeczkę zastanowić. Goniec C4 jest stępem, ale jak rywal zagra D5, to muszę mieć na to konkretną odpowiedź. Mogę to oczywiście zbić. Co rywal zbije gońcem? Ale no dobra, nie mam jakiegoś konkretu. Mogę za to zagrać goniec D3. Kurczę, strasznie bym chciał zagrać goniec C4 w tej pozycji, ale no po D5 boję się, że mu jakąś kontrę daję. Z drugiej strony bardzo osłabiam jego pionki. Może bym chciał wyciągnąć mu tego pionka na D5, a potem się gońcem wycofać. Wiecie co zrobię tak? Pomagam mu w ten sposób rozwinąć co prawda gońca, ale z drugiej strony buduję słabości w jego pozycji. Czarne pola trzeszczą. Oj, czuję, że tutaj coś odwaliłem i zaraz na tym związaniu przegram jeszcze. Chyba przegiąłem, no, ale brniemy w to dalej. Bijemy. Tędy, mogę zagrać F4, on gra tu. F4, on tu. Kurczę, schrzaniłem to. Dobrze. Więc zepsułem to, ale to tylko znaczy, że trzeba się bardziej postarać, żeby z tych tarapatów wyjść. Po pierwsze zagram F4. Utrudnia mi to trochę zrobienie roszady, ale... Co? W taki sposób? No to teraz już zrobię roszadę. On mi daje szacha, odchodzę królem, wchodzi szach, poświęcam wieżę, hetman bije. I on liczy na to, że jego król będzie wystarczająco bezpieczny. Ja ten wariant mogę zakończyć grając tędy. Nie, bo tutaj goniec mnie po prostu skasuje. Jakie są jeszcze moje opcje?
Może H3. Skoczek bije, pionek bije. Aha, i wtedy wieża z szachem, tak? No dobra, wieża z szachem. Mogę się zasłonić. Gońcem oczywiście, skoczek jest związany przecież. Aha, ale wtedy wchodzi bicie, bicie, bicie i królem i tak muszę odchodzić, co wygląda bardzo słabo. Ale z drugiej strony... Nie, bo wieża tu stoi, więc tego bicia nie ma. Więc H3 wchodzi w grę. H3 to jest mocny kandydat w tej pozycji. Innym kandydatem jest jeszcze goniec G6, bardzo ciekawe posunięcie. Ale jeszcze raz chcę spojrzeć na to, bo możliwe, że najprostsze rozwiązanie jest tutaj najlepsze. I na końcu mam szansę na rozwinięcie tego hetmana być może. No niespecjalnie mam gdzie postawić hetmana, żeby zaatakować go drugą wieżą. Więc jest to rozwiązanie trochę za wolne, a ja już bardzo dużo czasu zużyłem swoją drogą. Jakie ruchy tu jeszcze mogą być niezłe? Może goniec E2. Skoczek bije, pionek bije. Nawet jak goniec bije, to zrobię roszadę. Ok, próbujemy. Jak się nie uda, to trudno. Nie ma co płakać tutaj. Jak rywal wejdzie z widełkami na hetmana i moje pionki, to zaktywizuję hetmana, dostanę szacha, podejdę królem, jest nieźle. Natomiast jak rywal będzie tutaj próbował bić, zrobię roszadę, nawet jak założy mi widełki, to no to w najgorszym wypadku odsunę się hetmanem, stracę jakość, ale wszystkie moje figury będą aktywne. I teraz on wchodzi tędy. A, to muszę zagrać hetmanem przez D3, inaczej będzie kiepsko. Ale jest to dobry początek. Atakujemy skoczka. Z tą roszadą może być kiepsko. Okej, tutaj podszedł. To podchodzimy królem.
Ciekawe, nie spodziewałem się, że się na to zdecyduje, bo ten skoczek dobrze tutaj stał. Myślałem, że po prostu weźmie. I rywal bije to gońcem. Możemy zbić tędy, możemy zbić tędy. I w sumie to bardziej mi się podoba otwarcie linii F, bo nawet jak przeciwnik tutaj wejdzie z atakiem, to go wiążemy i powodujemy już potencjalne straty w jego obozie. Oczywiście możemy dostać szacha, ale król podchodzi. Póki co mamy w miarę bezpieczną pozycję. Czy bezpieczną to może mocno powiedziane, ale 3-5, 3-5, równowaga materialna. Możemy się w ogóle zasłonić. Możemy się zasłonić albo podejść. Jest groźba tutaj. Wiem, że muszę grać trochę szybciej, ale nie chcę też zrobić czegoś bardzo głupiego. Wiecie co, podejdę i z maksymalną agresją podejdźmy do tej pozycji. Wydaje mi się, że on musi podejść pionkiem, żeby nie stracić materiału, a my otwieramy tę pozycję. Bezlitośnie, nie cofamy się. Nie możemy się tutaj cofać, mamy za mało czasu i zbyt napiętą sytuację, żeby sobie tutaj pozwolić na zbyt wolną grę. O, niestety wchodzą widły, po których przegrywamy. I widzę tylko pasywną obronę. Widzę tylko pasywną obronę. Kurczę, niestety chyba muszę się na tę pasywną obronę zdecydować. Chyba że zbiję i wezmę tędy, ale nie, to jest zbyt wolne. Idziemy skoczkiem na D1 i ponawiamy groźby zdobywania materiału. Ogólnie jeśli ustabilizujemy tę pozycję... Dobra, biorę wieżą. On tutaj. A jak się schowam, to dostanę mata, więc muszę to zbić. Biorę dalej. Aj, dobra, podstawiłem. Już tutaj niestety już nie pograłem dobrze. Teraz może nawet wymienić się za moją wieżę i tak wygra tę pozycję. Więc poddaję tę partię. Tutaj przeciwnik zagrał lepiej ode mnie. Muszę przyznać, że naprawdę mnie tutaj fajnie, no bardzo fajnie mnie przycisnął. Pograłem tę partię niedokładnie, ale chętnie rzucę okiem na przegląd, więc przejdźmy do analizy. No i cóż, 70% dokładności. Rywal zagrał to po prostu lepiej ode mnie. Jeden duży błąd popełniłem, cztery mniejsze błędy. Generalnie bardzo dużo błędów. Rywal raczej grał dokładnie, tam dwa przeoczenia, ale to on zdecydowanie górował w tej pozycji. No to tylko pokazuje, że muszę pracować nad moimi debiutami, zwłaszcza nad tymi, które gram dosyć rzadko. No i tutaj jednak trzeba było grać przez F4. Ciekawe, jestem bardzo ciekaw. Okazuje się, że cała moja idea Po prostu nie była prawidłowa i no tutaj zagrałem bardzo nonszalancko i przeciwnik zajechał mnie tymi pionkami. Gońcem musiałem odjeżdżać rzeczywiście dalej. No tak, żeby tutaj móc rywala swobodnie zbić i żeby nie było tego związania. Więc no tutaj się nie popisałem dokładnością. Partia o dziwo nie jest przegrana, ale przeciwnik tutaj pograł dużo lepiej ode mnie. Ciekawe. Tutaj już jest przegrana. Czyli gdzie kompletnie przewaliłem tę pozycję? Pierwsza sprawa, czyli pierwszy błąd. Tutaj nie wiedziałem, jak dokładnie zagrać i okazuje się, że posunięcie E6 pozwala przeciwnikowi ustawić króla na F7 i ten król jest tutaj całkowicie bezpieczny. To jest lekka przewaga dla czarnego. To warto zapamiętać. Szach był niby w porządku, bo rzeczywiście osłabiam czarne pola w obozie przeciwnika, ale gońcem trzeba odsunąć się na pole E2, bo inaczej zbyt szybki jest jego atak i wykorzystując związanie przeciwnik zdobywa wygrywającą przewagę. Więc goniec D3 dał mi już dużo gorszą pozycję. Natomiast w tym miejscu miałem ostatnią szansę, żeby jeszcze grać w miarę sensownie o wyrównanie. Niby hetman F3 dawał mi tutaj szansę. No tak, bo jak przeciwnik zbije, to po prostu wezmę pionkiem i jest szach. Więc tego niczym nie można zbić, bo stępem wchodzi szach i robię sobie długą roszadę. Więc najlepsze, co przeciwnik mógł zrobić, to hetman B6 i rzeczywiście gram długą roszadę. Bicie, bicie, król G8. I gramy sobie taką pozycję. To była moja ostatnia szansa na względne wyrównanie, chociaż widzicie, że nadal to jest przewaga dosyć duża dla czarnego. Ale materialnie stoimy równo, przeciwnik oczywiście odbija tego pionka, ja mam jakąś tam kontrę, gramy sobie w szachy. Natomiast mój plan był zbyt pasywny i to doprowadziło do tego, że przeciwnik tylko zagłębił się w moje terytorium. Tutaj byłem zdziwiony, że bił, bo ten skoczek odcina i mojego króla, i grozi mojemu hetmanowi. Więc spodziewałbym się, że przeciwnik to zbije, ale jego opcja oczywiście była wystarczająca do wygranej i tutaj już przeciwnik bez większego problemu znalazł naprawdę fajne ruchy, za pomocą których mnie wykończył w tej partii. W żadnym momencie nie miałem szans na względne wyrównanie. Więc to by było na tyle, moi drodzy widzowie. Tak się zdarza. Gorsza gra z mojej strony, ale gra, którą zdecydowanie będę analizował, bo chcę grać to otwarcie w dalszej kolejności. Chciałbym częściej wchodzić w główne warianty. No i zobaczymy. Dzięki wielkie za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania, wspierania, zapisywania się na moje lekcje. Jutro lecimy z kolejnym odcinkiem. Dzięki i do zobaczenia.